Git. Mm. Um, please. Dobra. Mm. Let's go. Mm, poczekaj.
Błagam cię, nie gwizdź, bo umrę.
Dobra. Um. Hmm. Czy my będziemy naprawdę musieli wyjść z tego?
Why?
O, ktoś jest. Pog. E, nie, dobra, już nic, bo nas wczytało. Mm. Już tak tylko mówiłem. A ty masz moderatora? Masz chyba, nie?
Tak.
No i git. Czaj, że mi w telefonie ustawia automatyczna sto czterdzieści cztery p?
No bo masz pewnie automatyczne, nie?
No mam, mam, mam.
Wystarczy zmienić.
Dobra, ile jest Starwandów? Chyba mało. What's landing?
Błagam cię, nie mów po angielsku, bo zaraz widzowie cię wyśmieją.
Dobra. Mm. Dawaj. A ty... Oki. O Jezu, kolosalne koloseum. Raz tam poleciałem i zrobiłem wina, więc pog. Ale to z jakimś chłop...
Przypominam, że ja już odżyłem w tej gierce.
No w sumie racja. O! Bug! Byłem bez lotni. PogChamp?
Ty, gry mi nie przechwytuje, mam czarny obraz.
Jaja.
No. Ostatnio mnie znajomy tak strollował.
A, super, dzięki, wiesz? Ej. Arctic, żyjesz? Bo chyba mam chłopa na plecach.
Hmm? Leży jeden.
O kurde. Let's go!
Leży dwóch.
Snajpy zaraz dostanę. Let's go.
Leży dwóch.
Mam ziomka. Kurde, ale maloła, maloła, maloła.
Wywaliłeś się.
Chłop ma ten, yy, dwadzieścia jeden H P.
No już ma więcej.
Ma dwadzieścia jeden H P. Ma dwadzieścia jeden H P. On jest, on jest gównem, on jest chyba gównem, on jest chyba gównem w tą grę. On chyba nie umie grać. No dobra, umie grać.
Ale forma, kurde. Nice. Weź moją pompę. A to miała być dla mnie pompa. Weź, weź dla mnie jakąś pompę. Ja chcę dźwigniową.
Dobra, wezmę ci tą.
Dzięki.
O tej mówisz? Ja nie wiem, jak się tej pompy nazy- Ja nie wiem, jak się te pompy nazywają.
Tak, mówiłem o dźwigniowej, dobra.
Wystarczy, że powiesz mi ta wolniejsza albo tactical.
Spoko.
Będę wiedział, o czym mówisz do mnie. Ja na tą pompę mówię wolna pompa.
Dobra, a na, a naładowaną mam mówić charge, tak?
Charge shotgunik.
No i... O, ale kurde, triki. Pogers. I co, na kolosalne idziemy?
Tak.
No Jezus Maria.
Broń gracza Szymek, no super.
Chłopy za nami! Ja pierdzielę!
Ja pierdolę.
No ja w niego strzelić nie mogłem.
A ja mam gości następnych na sobie. Nie ma szans tego.
No to fajnie.
No to tego nie ma szans już ugrać, G G.
Czemu? Dobra, fajnie, zatańcz. Zatańcz. Dobra, ym...
Widziałeś, że mi się schody nie budowały?
No widziałem.
Fajnie. Fa fajna giereczka.
O, patrz kto wbił! Widzisz kto wbił? Nie, ty nie widzisz. Ojejku. Jonaszek.
Poczekaj, jaki ty masz kanał, jak on się nazywa?
Jezus Maria. Ty! Aktualizację muszę robić. Halo!
Co?
Aktualizację muszę robić. Bo mnie wydupiło. Fortnite'a, bo mnie wydupiło i muszę aktualizację robić.
Żart?
Nie.
Bo mnie nie wydupiło.
To poczekaj, nie, to sobie porozmawiajmy. Choć w sumie nie, chyba działa, chyba działa. Może działa.
Poczekaj, jak to się nazywa?
Nie! Jezus Maria, ale ty jesteś... Ach.
A jak? Jak?
O, mogę się zalogować, już ci piszę. Um, echo, siema Jonasz. Um,
Możesz!
e, już mówię, już mówię, już mówię.
Wystarczy, że powiesz.
Uuu, tu, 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 tu. Au, dziki w polu, już ci piszę. Uuu.
Jest. Martynka T V. Pogers? O, ej, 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 family friendly content. No właśnie wiem, żebyś za daleko się nie posunął czasami.
Jak ty mnie masz ustawionego?
E, ja już to zmieniam, to mi się... To mi z klikiem chciałem wpisać Ksawery, a mi się misklik zrobił i było ten Ksawcius, wiem, upośledzenie.
Ta, no, pewnie, że tak.
No.
Też ci daję pseudonim.
Halo?
Też ci daję pseudonim.
Jaki?
Ale mogę zaprosić znajomego? Będziemy jeszcze z jednym grali?
Eee, kto to?
Skipper. Trio Arenę możemy pograć.
Ale kto to?
Znajomy mój, kolega.
Powiedz kto, powiedz nick.
Kozak Skipper.
A, no to ze Skipperem możemy pograć. Ej, a słuchaj, a ty ze Skipperem e, się poznaliście przez Fortnite'a, czy jakoś tak e, z realu?
Tak, a... Siema. Grasz z nami Trio Arenkę?
Mogę.
To od razu ci mówię, żeby spokojnie tu było, bo ten, bo, bo, bo się nie streamuje.
Ej, no a on ma Discorda? Może na Discorda dołączyć? Do Discorda?
Yy, pytanie, Skipper, ty masz Discorda?
Mam.
A na komputerze czy gdzie? Na telefonie?
Na kompie. Ale, ale moja siostra teraz używa komputer.
No, no dobra, no to, a, no to niestety, Szymon, nie pogadamy ze Skipperem, ale ja mogę być waszym, ja mogę być waszym łącznikiem.
Ale? Dobra, git. To powiedz mu.
Bo, bo te, bo on mikrofonem.
Ale ja słyszę Szymona.
On cię słyszy, dlatego, bo słyszy, Martynka, on cię słyszy przez moje słuchawki.
Ej, y... A, git. Ej, słuchaj, weź, weź Skipperowi powiedz, żeby jak tam chce, żeby na streamach bił.
Nie, ja przez niego.
Heh.
A poczekaj, normalnie go słyszysz?
Nie. Bo ja mam słuchawki zdupione.
Nie, nie, mu, nie mówię do ciebie, Szymon. Do, cie, do Skipper, normalnie go słyszysz?
No rusza mi się, jak on gada. No tu przy niku jego.
No dobra, no ale on ma problemy z mikro. Dobra, Martyna, dawaj tego.
A, a co wy coś
Dawaj gotowe.
Czekaj, odrzuć.
nagrywacie?
Tak, bo mnie jakiś chłop zaprasza.
No, on nagrywa streama.
Um.
Balbinka T V, super. Ej, weź się spytaj, spytaj Skipera, czy chce tego. Czy chce moderatora.
Nie, nie chcę.
Ej, mam wymagana aktualizacja.
Dobra, je- Marcenka, chciałabyś odpalić y, gotowość?
Nie, bo mam takie coś jak wymagana aktualizacja. To widzimy się za pół godzinki, co?